Że widać jakby ten tryb tarczy na pół ekranu? No nie wiem, on mi strzeli zaraz bramkę i przegram to jeszcze. Nie! Ale mnie odbił. No nie, no co ja robię? No i to było groźne. Dobra, strzelmy jeszcze jedną, błagam, nie chcę grać dogrywki z nim. No nie wiem, patrzcie, on jest za szybki. Ten komputer jak chce strzelić, to strzela bramkę. I nie da się nic zrobić. No nic nie nagrałem, spałem dzisiaj do 12. O, dzień jak co dzień. Nie wiem, ja się nie mogę zebrać. Nie mam pomysłu. Jeszcze muszę się z Rafaeloxem dogadywać, to nie wiem, bardzo dużo zamieszania. No, ale to chujowo. No ale ja nie mam pomysłów na takie rzeczy. Nie lubię, takie rzeczy się mi najgorzej nagrywa. Bo to nie jest odcinek zależny ode mnie i później czasem nagrywam przez to odcinek przez 3 godziny, bo nic nie wychodzi fajnego. Czaisz? A jak jest odcinek ode mnie zależny, no to mogę zrobić tak, żeby w miarę go nagrać sensownie. O nie! By to przeszło. Dobra, nie, no muszę się skupić. No i faul. Nie, no jak to przegram, ta klasa światowa jest za dobra. A gościu se wpuszcza Al-Owariana, nie? Znaczy gościu. No co?
No nie da się. No i podaj mu prostopadle, no dokładnie. Let's go! Ostatnia minuta meczu. Klasa światowa będzie pokonana, a on dostał czerwoną kartkę. Dobra, wybijajcie to. No ale przynajmniej są jakieś emocje, nie? Jak się gra na klasie światowej. I wyrównany mecz, bo jak gram na tym nowicjuszu, to takie się aż nie chce grać. Nie, w sensie nie trzeba się w ogóle starać, nie? Strzelacie sobie kilka bramek i macie w dupie.
Ale nie pamiętam teraz jakie.
Zróbmy ten token szybko, mam teraz bardzo dobry skład.